Witam serdecznie, Konrad Błaszak, a ze mną jest to i to, już wspomniałem o tym jakieś 500 razy, ale wolę wspomnieć niż nie wspomnieć. To jest jako element współpracy. Oczywiście gadam co jem co chcę, nie trzymam diety. Kto wie, kto to powiedział, piszcie w komentarzach. Przesiadam się na Androida. Bez, kurczę, jakiegoś większego wstępu. Przesiadam się na Androida. Co to oznacza? Rzucam iPhone'a w kąt, ledwo go kupiłem i nara? Nie. Przesiadam się, mówiłem, że się chcę przesiąść na Androida, że chcę wrócić do Androida, że chcę mieć Androida, który jest Androidem, którego używam na co dzień, a nie tylko, że mam Androida, który jest jakimś cholera starym padełem, a używam tylko testówek. Bo czasem chcę coś sprawdzić, czasem chcę pokorzystać, czasem chcę się pobawić na Androidzie, czasem chcę cokolwiek sobie zrobić, porównanie, dużo rzeczy. I padło na tego. Nagrałem film o tym, zajrzyjcie do pełnego filmu na kanale na YouTube, tam pogadałem o tym trochę więcej, ale padło na tego, bo jest ciekawym wyborem. Jest pierwszym przedstawicielem serii Edge 70, jest cienkim telefonem. Ciekawi mnie, czy ten trend się utrzyma, czy w przyszłym roku będziemy mieli nadal ciekawe, cienkie telefony, czy może jednak nie. I jeszcze kolor. Jezus, poważny kanał to jest. Znaczy, nigdy nie był poważny. Kolor mnie jeszcze przekonał, ale to już musicie przejść do rolki o kolorze, bo to jest po prostu... Tam jest wszystko wytłumaczone. I zdecydowałem się na tą Motorolę. Co to znaczy? iPhone zostaje. Nie wyrzuciłem, nie pozbyłem się, ale iPhone będzie mi służył w dużej mierze do pracy. iPhone'em nagrywam, iPhone'em będę robił YouTube'a, a ten będzie na co dzień. Ma duży ekran, ale dzięki swojej smukłości jest dość poręczny, co było dla mnie bardzo istotne. Bo powiecie, o Jezu, a czemu nie jakieś topowe Realme? Czemu nie topową nawet Motorola? Czemu nie topowego Samsunga? Bo bardzo wiele z nich jest dużych. I fajnie korzystać z fajnych telefonów. I ja nadal będę korzystał z fajnych telefonów, będę je testował, będę się nimi bawił, będę się nimi jarał albo będę na nie narzekał. Ale gdy to jest coś takiego, że fajnie sobie pojeść na mieście czasem, jakieś wykwintne rzeczy, o Jezu, szmery, bajery. Ale czasem warto wrócić sobie do domu, zrobić sobie parówki z keczupem i chleb z masłem i wchodzi jak złoto. Lepiej niż cokolwiek innego. Ja nie wiem, że to są parówki. Jezu, jestem najgorszy, najgorszy w takie filmy. Nie. To jest coś, z czego się będzie wygodnie korzystać, a to dla mnie jest priorytet. Aparat też jest spoko, o czym sobie porozmawiałem w osobnym filmie, ale wydaje mi się, że to wybór jest całkiem sensowny. Co sądzicie? Czy to jest moja codzienna parówka? Jezus Maria. Pozdro.